Dzień dobry, witamy bardzo Państwa serdecznie w naszym podcaście. Wita Anna Kwiecień.
I Wojciech Skurkiewicz. Ostatni miesiąc, szanowni państwo, 2025 roku. Już za 30 dni będziemy świętować nowy 2026 rok, ale te ostatnie dni pokazują, z jakimi problemami finansowymi boryka się nasz kraj, nasze państwo, szczególnie w obszarze służby zdrowia.
Tak, to jest po prostu katastrofa. Powiedzieć, że to Armagedon, to moim zdaniem też nie oddaje tego wszystkiego, co się dzieje. My sygnalizowaliśmy, proszę Państwa, już od wielu miesięcy, a właściwie już w ubiegłym roku widzieliśmy, że to zmierza w złym kierunku, bo od strony politycznej pan Donald Tusk na stanowisku ministra postawił osobę, która nigdy nie pracowała w ochronie zdrowia, nawet w Komisji Zdrowia nie pracowała, więc de facto wiadomym było, że ona dopiero przez najbliższe 2 lata będzie się uczyła na żywym organizmie, jakim jest ochrona zdrowia, tej ochrony zdrowia.
Bo powiedział, że to jest fachowiec bezpartyjny, która zęby zjadła na przekształceniach w służbie zdrowia.
No więc, proszę Państwa, i mamy tego efekty, że po 2 latach tak te zęby zostały zjedzone, że tak naprawdę została zjedzona ochrona zdrowia.
I mamy tego efekty.
Dzisiaj mamy absolutnie załamanie, mamy ogromne kolejki do świadczeniodawców, mamy, proszę Państwa, wstrzymywane zabiegi operacyjne, mamy przekładane terminy przyjęć do specjalistów, ale te sygnały, które napływają, są po prostu dramatyczne, dlatego że po pierwsze chcą obciąć leki dla seniorów, to znaczy zmniejszyć absolutnie pulę środków finansowych, które my dedykowaliśmy seniorom w ramach takiego programu. Pamiętacie Państwo, najpierw leki bezpłatne 75+, oczywiście nie wszystkie, to trzeba sobie wprost wyjaśnić,
Tak, ja słuchałem twojej wypowiedzi w jednej z telewizji i wskazywałaś, że my startując najpierw rozpoczęliśmy od 2000 leków, a teraz później przeszliśmy do 4000.
leków, a było już do 4000 produktów i obniżyliśmy wiek, tą granicę wieku.
A teraz co będzie? No tak, no do tego jeszcze przeprowadziliśmy dla nieletnich do 18 roku życia, dla dzieci bezpłatne leki.
Dokładnie. No więc bardzo mocno na pewno ograniczą listę tych leków.
Ale to jest skandaliczne, że naprawdę te cięcia, które są realizowane, są w ochronie zdrowia, w służbie zdrowia. No jeżeli na to jeszcze nakłada się wypowiedź Izby Lekarskiej, która przedstawiciele wskazują, że Narodowy Fundusz Zdrowia dzisiaj jest bankrutem, bo nie spina budżetu i brakuje tam kilkadziesiąt, 20 miliardów złotych, no to pokazuje dramaturgię całego tego systemu.
Tak. No, proszę Państwa, my tak... Proszę Państwa, jedni mówią 14, drudzy mówią 20. Proszę Państwa, no za nimi nie trafisz, jak to moja babcia powiedziała.
No ale tak, no 20, a oni teraz były zmiany, które gdzieś tam wyskrobali 3 miliardy. No ale to...
No nie wyskrobali, chcę ci powiedzieć, tylko wprowadzają zmiany w Funduszu Medycznym i stamtąd zabierają kosztem dzieci chorych na choroby rzadkie, kosztem inwestycji 3 miliardy 700 chcą przesunąć do NFZ-u, żeby ratować, żeby pokryć koszty za leczenie pediatryczne, bo nie mają.
Mhm.
Mało tego, w ustawie mówią, że nie wpłacą do tego funduszu 4 miliardów, które powinni wpłacić.
Czy
Czyli mrożą fundusz medyczny.
szanowni Państwo, czyli to jest patologia, po prostu patologia, gdzie minister finansów wychodzi i że nie widzi potrzeby, mówi wprost, nie widzę potrzeby nowelizacji budżetu w roku 2025, a okazuje się, że dokonują przesunięć, cięć, które dotykają tych najbardziej bezbronnych, tych, którym się absolutnie środki finansowe należą, bo to są grupy pacjentów, którzy powinni być traktowani w sposób szczególny, a okazuje się, że nie będą traktowani przez koalicję ośmiu gwiazdek w ogóle.
Proszę Państwa, wszyscy jesteśmy pacjentami. Nawet ci, którzy dokonują tego abortażu na tą ochronę zdrowia i zabierają te środki. Proszę Państwa, wszyscy, bo nie znamy dnia ani godziny, kiedy będziemy potrzebować ochrony zdrowia my albo nasi bliscy. To, co się dzieje w ochronie zdrowia, jest dramatyczne, ale ja powiem tak. Zawsze Donald Tusk miał, powiem, ochronę zdrowia gdzieś tam w dalekim planie. I to widać właśnie po tym, jakich wybiera ministrów. Ja z całym szacunkiem dla obecnej pani minister, ale prawda jest taka, że ona nie ma umocowania politycznego. W związku z tym pan Domański wysyła do niej: proszę ciąć, proszę przejrzeć budżet i proszę mi powiedzieć, gdzie, w których zakresach pani znajdzie oszczędności. Ona, nie mając żadnego umocowania politycznego, po prostu pokornie to wykonuje. No, to jest masakra.
Powiem szczerze, ja nie wiedziałem, że kiedykolwiek to powiem publicznie i tutaj w naszym podcaście to wyartykułuje, ale okazuje się, że najlepszym ministrem zdrowia za rządów barbarzyńców pierwszej kadencji czy obecnej kadencji była Ewa Kopacz, bo przynajmniej się znała na tym, co robiła, choć tych deali, które były realizowane za czasów jej ministrowania, było całe mnóstwo.
Nie, i słuchaj, ja się pod tym podpiszę. Ja się pod tym podpiszę, ale tak naprawdę to mieliśmy my, rząd Prawa i Sprawiedliwości, znakomitych ministrów, bo ja tylko przypomnę choćby pana profesora Religę, mieliśmy pana profesora Szumowskiego, proszę państwa, nawet niekochany, ale naprawdę musiał się zmagać z wyjątkową sytuacją pan Niedzielski, który niestety jakby duża część COVID-u i tych kosztów covidowych spadła na niego.
Dokładnie.
No, moim zdaniem no naprawdę to jest nic w porównaniu, to znaczy to są ludzie świetnie byli przygotowani w porównaniu z tym, z czym dzisiaj się zmagamy. A tu pan Arłukowicz,
No oni myśleli, że czarodziejską różdżkę zatrudnią i będzie wszystko ładnie, pięknie.
a pana...
Polonistka z czarodziejską różdżką nie pomogła, a Arłukowicz, o którym ty chcesz powiedzieć, z Nitrasem, do tego jeszcze z Tomaszem Grodzkim, oni wskazywali, jakie będą działania robić, co trzeba zrobić i oni najlepiej by widzieli, żeby służba zdrowia była prywatna, żeby każdy płacił za wizytę, za pobyt w szpitalu i żeby mieć z głowy i odciąć się od tego całego systemu.
Tak. Nie, ale wiesz co? Ale zanim objęli rządy, to zobacz, wspomnij, co mówił w kampanii Arłukowicz. Zniesiemy wszystkie limity. Co robią? Wprowadzają na wszystko limity. My, proszę Państwa, na dużą część świadczeń znieśliśmy limity.
Ale pani Aniu, ale przepraszam, ale ja ci przerwę, ale przecież wiesz o tym, bo im nie można wierzyć, bo oni przecież wskazują jednoznacznie, że te obietnice wyborcze to ich się nie dotrzymuje, a ci, co wierzą w te obietnice, no to wierzą tylko ci, którzy chcą wierzyć, a nie po to, żeby realizować, to raz dać.
Czy dwa razy obiecać, to jak raz dać, prawda?
No. I to jest dzisiaj pokłosie. Tylko ja się dziwię się, szanowni państwo, szczególnie tym, którzy głosowali na tę egzotyczną koalicję 12 partii politycznych. Czy naprawdę nie dostrzegacie tych problemów, które dzisiaj są w służbie zdrowia, wydłużające się kolejki, permanentny brak środków finansowych i można by mnożyć, mnożyć te złe rzeczy, które się dzieją.
Ale warto powiedzieć o konkretach, żebyście Państwo wiedzieli. My na przykład znieśliśmy limit wykonywania takich zabiegów zaćma, prawda?
To jest choroba, która bardzo dotyka seniorów. Były lata oczekiwania na ten zabieg, często nie jeden po prostu senior nie doczekał.
No, mojej świętej pamięci mama czekała prawie 3 lata na operację.
Dokładnie. Jak my doszliśmy do władzy, proszę Państwa, postawiliśmy sobie za punkt honoru, że zniesiemy limity, bo możliwości były, specjaliści byli, tylko nie było pieniędzy. Pieniędzy na to, żeby to sfinansować. Myśmy to zrobili. Myśmy uszczelnili system finansowy, w związku z tym znalazły się środki finansowe, w związku z tym znieśliśmy limity, operacje furczało, 24 godziny na dobę w szpitalach wykonywano te zabiegi. Myśmy za każdy zapłacili, proszę Państwa. Natychmiast kolejki się zmniejszyły. One się po prostu tak zmniejszyły, proszę Państwa, że w pewnym momencie można było po prostu, można powiedzieć, z ulicy, z marszu, byleby zdrowie pozwalało zrobić ten zabieg.
Z marszu.
To samo było z rezonansem magnetycznym. To samo było z tak zwaną tą diagnostyką, proszę Państwa, obrazową, która była bardzo istotna. Dzisiaj na nowo wprowadzają limity. Co to znaczy? To znaczy, że pacjent, który wymaga takiego badania diagnostycznego, on może się doczeka na to badanie za kilka miesięcy, ale za kilka miesięcy, proszę Państwa, to jego stan zdrowia będzie inny niż ten moment, w którym lekarz dawał skierowanie, bo z reguły choroba postępuje. Jak choroba postępuje, to potem, żeby cofnąć skutki choroby, to my jako społeczeństwo będziemy musieli wydać dużo większe środki finansowe. W związku z tym to jest, proszę Państwa, tak zwana kwadratura koła. To jest, będziemy się kręcić jak myszy w kołowrotku. To znaczy będą się wydłużały kolejki, ale ci pacjenci, którzy już będą wchodzić do realizacji świadczenia, będą bardzo zaniedbani medycznie. W związku z tym my będziemy musieli większe środki finansowe wydawać, nakłady.
Większe nakłady na to, żeby przywrócić.
W związku z tym będą się wydłużać kolejki, bo będą szybciej topnieć środki finansowe. I ostatnia rzecz, którą chciałam powiedzieć, która jest bardzo istotna, która mnie bardzo poruszyła, to jest tak zwane wyżywienie pacjenta. Myśmy wprowadzili program dbałości o wyżywienie. Na to przeznaczyliśmy około 900 milionów, prawie miliard złotych, żeby znaleźć środki, żeby były środki na prawidłowe wyżywienie pacjentów. Proszę Państwa, dobre wyżywienie to jest też terapia. To jest terapia, która jest dedykowana pacjentowi. Jeśli pacjent ma organizm wyniszczony z powodu choroby i jest źle żywiony w szpitalu, bo nie ma środków finansowych na to i jest zła kaloryczność tego jedzenia, słaba jakość tego jedzenia, proszę Państwa, to ten pacjent dużo wolniej wraca do zdrowia, więc dla nas istotne było, żeby pacjenci byli dobrze karmieni w ochronie zdrowia, bo dobre wyżywienie to też terapia.
Dzisiaj wiecie Państwo, że oni nawet na to zabierają pieniądze?
No właśnie, bo szanowni Państwo, to jest bardzo zła władza, bardzo zła koalicja, bardzo zły rząd i tutaj naświetlamy przynajmniej elementy, które są absolutnie kluczowe dla nas, Polaków, dla naszego funkcjonowania i egzystencji. Odejdźmy na chwilę od służby zdrowia, bo przecież też przy tej okazji warto powiedzieć, bo na ostatniej prostej są prace nad budżetem na rok 2026. Budżet, który będzie ponownie rekordowo zadłużony, bo to będzie kolejne prawie 280 miliardów złotych. To przez te 3 lata rządów koalicji Donalda Tuska zadłużają nas prawie na miliard złotych, o ponad 800 miliardów złotych. To są naprawdę gigantyczne pieniądze.
Znaczy, proszę Państwa, jutro o tej porze dokładnie będziemy znowu jako państwo, jako społeczeństwo biedniejsi o kolejny miliard złotych, ale w przyszłym roku to wystarczy jedna doba w roku, żebyśmy byli bardziej zadłużeni o miliard 200. Nie już o miliard, tylko miliard 200, proszę Państwa. Takie są prognozy, bo Ty mówisz o tym, co jest w budżecie, ale jeszcze są wydatki pozabudżetowe, nad którymi oni ciągle mówili, no wy macie niski deficyt, ale dlatego, że macie wydatki pozabudżetowe. Proszę Państwa, oni mają wysoki deficyt i jeszcze większe wydatki pozabudżetowe. Tak, żeby Państwu to uświadomić, my w te wydatki pozabudżetowe weszliśmy w latach covidowych. Wtedy, kiedy chcieliśmy uruchomić środki finansowe, które trafiły do Polaków. Proszę Państwa, trafiły do przedsiębiorców. Dzisiaj opowiadanie różnych rzeczy, że myśmy zadłużyli, to proszę Państwa, wtedy, gdybyśmy realizowali ich oczekiwania i żądania, a można sobie odtworzyć, na to są stenogramy, proszę Państwa, to my byśmy nie musieli wydatkować 250 miliardów, 260 miliardów, bo takie środki finansowe trafiły do przedsiębiorców, do samorządów, do polskiego biznesu, tylko proszę Państwa 400 albo 600 miliardów. Tyle domagali się. I od razu powiem jedną rzecz. Nie było wyjątków. Wszyscy, włącznie z Konfederacją. Konfederacja nie zagłosowała nie dlatego, że te środki, które uruchomiliśmy 27 marca 2020, nie powinniśmy uruchamiać ich zdaniem, tylko dlatego, że to były za małe środki.
Odsyłam do tak zwanej dwudziestki pana marszałka Bosaka.
Wiecie Państwo, wiele o tych kwestiach finansowych można by powiedzieć. My oczywiście jako parlamentarzyści, tak Anna Kwiecień i nasi koledzy posłowie, jak również i w Senacie, jak tylko będziemy pracować intensywnie nad budżetem, będziemy zgłaszać te poprawki. My to określamy w takiej nomenklaturze parlamentarnej jako poprawki regionalne i między innymi dotyczące i służby zdrowia w Radomiu, i także infrastruktury drogowej. Zobaczymy, jak się będą zachowywać posłowie regionu radomskiego, czy będą wspierać nasze propozycje, czy też nie. Tym bardziej, że szczególnie w kontekście szpitala. No, my pamiętajmy, tak, ale pamiętajmy o tym, że przecież to rząd Prawa i Sprawiedliwości przeznaczył znaczne środki, bo to jest ponad 30 milionów złotych na budowę szpitalnego oddziału ratunkowego przy naszej głównej radomskiej lecznicy przy ulicy Tochtermana.
Oj, naiwny, naiwny. I proszę Państwa, od razu powiem, tak, chodziłam, zabiegałam o te środki finansowe. Chodziłam, zabiegałam. Jeżeli ktoś będzie chciał mnie wsadzić za to do więzienia, no to gratuluję, bo dzisiaj to okazuje się, że jak poseł Prawa i Sprawiedliwości dba o swoją mały region i zabiega o to.
Miasto, region, tak dokładnie.
Nie tak dawno jeden z internautów właśnie mnie zaatakował, że ja nie zabiegałam o miasto Radom. No to proszę Państwa, no to ja mówię, zabiegałam absolutnie. Proszę spytać pani wiceprezydent Wilk, pana prezydenta, czy nie zabiegałam o chociażby radomski szpital tutaj.
Mogę zaświadczyć, obydwoje przez długie lata zasiadaliśmy w Radzie Społecznej Radomskiego Szpitala Specjalistycznego i rzeczywiście wiele rzeczy udało nam się wspólnie zrobić, a również to zabudżetowanie na poziomie krajowym także pani poseł Anna Kwiecień, jak to mówią, dreptała, dreptała.
Tak, zrobić. Tak. Oczywiście,
I w 2023 roku te pieniądze trafiły do Radomia.
bo szpital jest wszystkim nam potrzebny, proszę Państwa. Tak samo Wojciech zabiegał bardzo o bardzo wiele spraw związanych z wojskowością, pionki i tak dalej. Każdy ma swój udział. Za naszych czasów lotnisko, no lotnisko, no Wojciech.
Właśnie, jeżeli już powiedziałaś, przywołałaś lotnisko, no to szanowni Państwo, na zakończenie też wątek lotniskowy, bo skierowałem do pana premiera, odpowiedział pan minister Lasek, szereg pytań dotyczących rozwoju przyszłości i funkcjonowania radomskiego lotniska na Sadkowie, tego cywilnego portu lotniczego.
Tak.
I szanowni Państwo, przyznam się szczerze, że otrzymałem kilkadziesiąt godzin temu odpowiedź i tak szczerze powiedziawszy, jakby to, co jest zawarte w tej odpowiedzi, tak ścisnąć mocno, to by w ręku nic nie zostało. Okrągłe słowa, treści i zapisy takie, z których naprawdę nic nie wynika. Mam nieodparte wrażenie, że kaowcy spod znaku ośmiu gwiazdek chcą zrobić wszystko, aby to lotnisko przestało funkcjonować, aby to lotnisko nie działało na wysokich obrotach. Najwyraźniej zależy im, aby na Mazowszu rozwijało się tylko dwa porty lotnicze: Warszawa-Chopin i Warszawa-Modlin. I dzisiaj wskazując w tej odpowiedzi, że no byli i są potencjalnie zainteresowani, którzy by chcieli latać z Radomia, może na wyspy, może do Norwegii, no to naprawdę są takie sformułowania, o których my jako politycy słyszymy już od dłuższego już czasu, a połączenie regularne, rejsowe, które między innymi z radomskiego lotniska było do Rzymu, gdzie obłożenie biletów na każdy lot było na poziomie 96-98%, co rzadko zdarza się na trasach rejsowych innych lotnisk, zostało w październiku zlikwidowane, zawieszone i nie wiadomo kiedy powróci. To są rzeczy absolutnie skandaliczne, ale my się nie zrażamy. Będziemy patrzeć na ręce Tuskowi, Laskowi i wszystkim tym, od których zależy przyszłość tego lotniska.
Niestety, szanowni państwo, to smutne i przykre, że miasto, które ma taką piękną historię związaną z walką o wolną Polskę i między innymi nazwa samego tego lotniska, proszę państwa, oddaje hołd tym, którzy walczyli w 76 roku o to, żebyśmy żyli w wolnej Polsce. Dzisiaj ci, którzy żyją w tej wolnej Polsce, ponownie robią wszystko, żeby ukarać miasto Radom. Proszę Państwa, tylko dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość ośmieliło się mieć ambicje, żeby lotnisko, które całe życie było tu lotniskiem wojskowym, dlatego że warunki pogodowe Radomia są znakomite do tego, żeby tu funkcjonowało lotnisko. Dlatego to lotnisko ma, dlatego są te pokazy airshow i tak dalej. Proszę Państwa, to wiele można by mówić na ten temat, ale ja sięgnę jeszcze pamięcią do jednego takiego momentu. Proszę Państwa, przez szereg lat ten temat był ponad podziałami. Wszystkie ugrupowania w Radomiu reprezentujące i Platformę Obywatelską, i Prawo i Sprawiedliwość, i samorządowców niezrzeszonych, i zrzeszonych, i różne frakcje, frakcyjki, wszyscy ponad podziałami chcieli lotnisko w Radomiu. Wiedzieli, że lotnisko cywilne jest takim kołem zamachowym dla tego miasta. I proszę Państwa, my to zrobiliśmy. Nawet przez ułamek sekundy nie pomyślałam, że mimo że prezydent jest z Koalicji Obywatelskiej, to za jego rządów będą próbowali zaorać to lotnisko. Ja naprawdę współczuję panu prezydentowi. Ja współczuję i tutaj absolutnie go nie obwiniam, bo wierzę głęboko, że też chciałby, żeby to lotnisko funkcjonowało. I nawet bym powiedziała, że musimy chyba ponad podziałami stanąć w tej sprawie.
Tak, tylko że to widać i pokazuje pozycję Witkowskiego w całej tej hierarchii kaowców w skali kraju.
No, ale wiesz, no,
Bo wiesz o tym, że wystarczyłby jeden gest, jeden podpis, jedna decyzja Donalda Tuska o tym, że Radom...
ale wiesz, ale jest bardzo wpływowa pani poseł Kluzik-Rostkowska. Jest, zobacz.
Myślę, że tutaj przeceniasz jej walory i moce sprawcze.
A wiesz co, ja się zastanawiam, czy tam nasze lotnisko to też nie padło ofiarą pewnej wojenki w środku.
Ale oczywiście, że tak.
Bo ta pani zupełnie jest z nami niezwiązana.
Szanowni Państwo, proszę mieć świadomość, że lotnisko w Radomiu będzie się borykało z tymi turbulencjami i problemami dotąd, dokąd o rozwoju lotnisk na Mazowszu będą decydować osoby, które były przez lata związane z portem lotniczym Modlin. Między innymi Kierwiński, który swoją karierę polityczną rozpoczynał jako pracownik portu lotniczego Modlin, pan Struzik, który robił wszystko, żeby uwalić inwestycje w Radomiu, a rozwijać się w Radomiu, a rozwijać się port lotniczy na Modlinie.
Tak.
Obecne kierownictwo PPL-u, które wywodzi się również z tego mainstreamu z Modlina. Więc naprawdę to nie jest w interesie tego portu lotniczego Warszawa-Modlin, żeby rozwijała im się pod nosem konkurencja.
No właśnie, to smutne, proszę Państwa. Ja nie lubię takich, jak ja to mówię, ataków nieuzasadnionych, bo w polityce i tak tego jest bardzo dużo, ale naprawdę są rzeczy, które chciałabym, żebyśmy się umieli porozumieć ponad podziałami z politykami z wszystkich stron tej strony politycznej i naprawdę lotnisko to jest to, co powinno nas łączyć, podobnie jak, nie wiem, wydział lekarski, jak inwestycje, które są tutaj, nie tylko w Radomiu, w ogóle w naszym regionie. One są konieczne, proszę Państwa, bo one nie są dla Anny Kwiecień, dla Wojciecha Skurkiewicza, nie wiem, dla pana posła Frysztaka, czy dla pani poseł Kluzik-Rostkowskiej, czy dla pana prezydenta Witkowskiego. My dzisiaj tu jesteśmy, przyjdzie czas, że po nas będą następni. Chodzi o to, żeby kolejnym pokoleniom mieszkańców miasta Radomia, naszym dzieciom, naszym wnukom i naszym sąsiadom, każdemu mieszkańcowi po prostu żyło się lepiej. O to nam chodzi, żeby pozostawić po sobie pewne dobro, które będzie takim wspólnym kapitałem prorozwojowym.
I tym apelem o współpracę, pracę u podstaw i pracę ponad podziałami kończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Wkrótce następny nasz podcast Dwa Spojrzenia i może wtedy więcej powiemy o budżecie, bo warto się na ten temat też poruszyć.
Tak, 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 tak. Bardzo wnikliwie.
Dokładnie, a przynajmniej te kwestie dotyczące Radomia i regionu radomskiego, bo tam też ciekawostek będzie całe mnóstwo.
Jedna rzecz, w niedzielę były imieniny Andrzeja. To są takie wyjątkowe, dlatego że w naszym gronie jest nasz szanowny kolega Andrzej Kosztowniak i z tego miejsca też mu życzymy zdrowia, szczęścia, radości wszystkim Andrzejom. Życzymy wszystkiego, co najlepsze.
Amen. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.